Kante, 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 Kante. Mówisz mi Kante, mistrz Premier League razy dwa, numer 3 jest ciągle otwarte. Kontrola boiska jak Bonaparte, patrz, co 100 milionów powinno być warte. Gdzie jest United? Kto widział United? Umiejętności brak, więc wyjmują kartę. Nowy mecz, nowa fryzura, a środek boiska gra niczym fula. I coś tu nie hula, pol jako kula. Znów straci piłkę, nie widzę tu króla, więc patrz, jak zdobywam to miano kocura. To będzie piłkarska akupunktura. W pierwszym sezonie niedoceniony, w drugim najlepszym już określony. Odbiór, podanie, przerwanie, dogranie przeciwko United jest nawet strzelanie. Bo dla mnie to proste, te słowa zbyt ostre, rób dalej fryzury, te szlaczki żałosne. Zmieniłem ligę, Leicester było w rozsypce. Szedłem, spoiłem, wyszedłem z mistrzem. I zmiana klubu, Chelsea na nowo, wszyscy tu patrzą na mnie nerwowo. Lecz znowu to samo, moja dominacja. Na boisku nazywaj to arystokracja. Myślałeś, że wjedziesz na wyspy jak Midas, cokolwiek dotkniesz, to będziesz wygrywać. Niestety ta liga dla ciebie zbyt ostra, żadnego złota, aż tak koszmar. W zeszłym sezonie sprawę pokpiłeś, mam tylko nadzieję, że przez to nie piłeś. Za moimi plecami Thibaut Courtois, a ciebie żegnamy, au revoir. Pogba, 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 Pogba.
Teraz jest Pogby, dla mnie to hobby. Robię to, czuję to, jestem w tym dobry. Zmieniam fryzury, kiedy mrugniecie, bo mogę. Przynajmniej na łyso nie świecę. A kiedy popatrzysz na ilość trofeów, ta liczba z pewnością ciebie przygniecie, bo nie bez powodu do United trafiłem jako najdroższy transfer na całym świecie. Mówiąc o świecie, nie wiem, czy wiecie, Chelsea historia to nie idzie w duecie. Więc uważaj, Kante, miej oczy otwarte, nowe rozdanie, zgarniamy najlepszą kartę. I na nic twa skromność, twoje zaskoczenie. Byłeś najlepszy i teraz to brzemię. Zapytaj kumpla, co Hazard uprawia, bycie najlepszym w Chelsea to ciężka sprawa. A mój cel jest prosty i nie będziesz radosny, gdy wygram ligę pod koniec wiosny. W tych słowach tu jestem bezlitosny, bo będziesz na koniec o to zazdrosny. Gdy cały świat o tobie zapomni, United o swoje miejsce znów się upomni. Wszyscy rywale będą na wpół przytomni, do historii przyjść nie będziemy skromni. Na koniec bitwy, muszę to wyznać, jesteśmy jak bracia, musisz to przyznać. Jedna ekipa, co ciągle wygrywa, ze środkiem boiska, co wszystkich rozrywa. Tworzymy historię, wygrywamy trofea, a innych kibiców niech zazdrość pożera. Widzimy się więc na mistrzostwach świata, francuska drużyna tam pozamiata.